Cześć, cześć kochani, z tej strony Karolina na kanale Londynka. Witam Was bardzo serdecznie ponownie w pięknym dniu londyńskim bez opadu deszczu, co mnie bardzo cieszy. I mimo że pogoda sprzyja do spędzenia tego czasu na zewnątrz, ja się wybieram dzisiaj do Ikei, ponieważ e, muszę zrobić małe zakupy do domu i potrzebuję paru rzeczy, a przy okazji chcę zobaczyć właśnie jakie, jakie nowości i co tam ta Ikea teraz proponuje. E, więc nie przedłużając, zabieram się już do szykowania i do wyjścia, więc widzimy się prawdopodobnie już w Ikei. Znajdujemy się już przy Ikei. Ja pędzę, bo dzisiaj opóźnienia miał autobus, to był objazd, więc jestem trochę spóźniona. Dobrze, już znajdujemy się na placu Ikei. Wchodzę do sklepu. Ikea jest dość duże, ogromne, tak jak to Ikea, więc troszeczkę czasu mi tutaj pewnie zejdzie. Ogólnie szukam też takiego małego garnka i chyba ten będzie ok. Miałam kiedyś te garneczki z Ikei i się dobrze one mi sprawdzały, więc chyba na tego się skuszę. Coś, co mnie bardzo cieszy, jest jeszcze bardzo mało ludzi w Ikei, więc jeszcze można zrobić dobrze zakupy i pochodzić. Zrezygnowałam z kawiarni, ponieważ była bardzo duża kolejka, więc sądzę, że wszyscy teraz sobie przed zakupami robią mały posiłek i dopiero za chwilę będą robić zakupy, więc wykorzystuję okazję i rezygnuję z kawy i ciacha i od razu ja wbijam na zakupy.
Jestem na dziale z kocykami, poszewkami i tak w sumie nie znalazłam nic w takich kolorach, co by mi odpowiadało, więc jeszcze raz się rozejrzę, może coś znajdę. Mają już jakieś świąteczne nawet ozdoby, więc powiem szczerze, że dość wcześnie. Zobaczcie, tutaj tylko za sześć funtów jest w sumie pościel. E, dla jedną tylko w sumie e, poduszkę. I chyba z tego co wiem, to to jest single, a ja mam chyba double, więc u mnie odpada, ale bardzo ładna i delikatna w materiale jeszcze mają. Tutaj mają w dobrej ofercie wieszaczki z drewna za osiem sztuk pięć funtów tylko. Fajne lustra zawsze mają tutaj. Tutaj jeszcze taką fajną wazę znalazłam za dwa pięćdziesiąt. E, ona może użyć być jako waza i też jako właśnie chyba do świeczki też, więc coś tam jest napisane. Bardzo fajne, powiem szczerze, chyba się na nią zdecyduję. Takie właśnie do podgrzewaczy są tylko za pięćdziesiąt pensów teraz w Ikei, też bardzo tanio.
Podgrzewacze sto sztuk za cztery funty, też chyba wezmę. Zawsze je używam teraz, szczególnie w okresie jesiennym. Latarenki w cenie siedmiu funtów są teraz. W kolorze czarnym, białym i zielonym znalazłam. Są też takie srebrne, ale nie wiem, czy one też wchodzą za tę samą cenę. Chyba te są za dziewięć funtów. Te srebrne. A te czarne są też za siedem. Chyba czarne najbardziej zeszły tutaj. Jesienne wiązanki jakieś są, kwiatki sztuczne. Dwa funt dziewięćdziesiąt około. Tu macie jeszcze tutaj już są też e, świąteczne rzeczy oprócz jesiennych. I wazoniki. Piękne wrzosy. Zakupach czas do domu. Na wieczór mam jeszcze właśnie małe e, plany. E, kawka na wynos. Nie zatrzymywałam się już w restauracji. E, w domku pokażę, to były zakupy bardzo zachowawcze, parę rzeczy, które tam potrzebowałam. Przy okazji chciałam zobaczyć, co nowego jest w Ikei, e, więc prawdopodobnie będziemy się widzieć już z domku.
Dobrze, no to więc zakupy z Ikei wyglądają tak, że właśnie kupiłam ten mały garnek, komplet wieszaków, który potrzebowałam, e, podgrzewaczy sto sztuk, tutaj już jakieś zużyłam, więc już palę. E, o te małe właśnie świeczniki do właśnie tych podgrzewaczy między innymi. I właśnie zdecydowałam się na tą wazę, latarenkę z tą świecą. E, to oczywiście było osobno, niestety świeca mi się uszkodziła podczas transportu, troszeczkę obiłam, ale to nic, bo nie widać, kiedy to się właśnie włoży. Więc te zakupy z Ikei są takie bardzo zachowawcze, bym powiedziała szczerze, i małe, więc to się cieszyłam, <laughs> ponieważ nie wpadło mi tak do oka nic, żebym chciała po prostu coś koniecznie mieć. Podejrzewam, że w okresie właśnie świątecznym będzie tego troszeczkę więcej i właśnie zrobię jeszcze większe zakupy tam przed świętami, prawdopodobnie też ze względu na świece i jakieś ozdoby albo na jakieś nowe właśnie pościele. Więc ja dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną na tym vlogu e, i widzimy się w drugiej jego części, a między innymi wybieram się teraz do kina na film Sok z żuka.
I w końcu udało mi się dostać do kina i wybieram się dzisiaj do kina i przy okazji e, przed jakaś pizza wchodzi. E, I zaraz wybieram się na Sok z żuka nowy, więc niedługo Wam też powiem recenzję, jak, jaki ten film jest, jak się e, on ma do właśnie starej części Soku z żuka.
Na zakończenie tego vloga chciałabym dodać, że jestem już po oglądaniu e, ostatniej części Soku z żuka, e, która niedawno weszła do kin. E, I powiem szczerze, że ta druga część, kolejna część niestety jest, ona jest dobra. Jest jakieś tam są momenty, fragmenty tego filmu, które Wam się spodobają i są one zabawne, ale niestety ja jestem ogromną fanką e, pierwszej części i to jest dla mnie prawdziwy e, Tim Burton i Sok z żuka, e, gdzie jest ten komizm, te przejaskrawienie, to takie e, wszystko takie całkowite odrealnienie. Brakuje mi trochę właściwie samego Soku z żuka w tym filmie, jego wariacji, e, ale film jest warty zobaczenia, więc na pewno wielu osobom się on też spodoba. Ma też bardzo fajny klimat, jest on utrzymany w tym klimacie poprzedniego filmu, przy czym tak jak powiedziałam, fabuła i jednak em, pierwsza część bardziej jakoś przypadła mi do serca, ale polecam Wam, bo warto zobaczyć mimo wszystko. Jeżeli lubicie właśnie em, Tima Burtona, jego twórczość i jego właśnie ekscentryczne e, postrzeganie świata i przedstawiania go w filmach, jak najbardziej Wam się to spodoba. E, No, z mojej strony to byłoby już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego vloga i za to, że byliście tutaj na kanale. E, Będę wdzięczna za każdą jedną subskrypcję, za każdy komentarz. Jeżeli się podobało, to proszę właśnie tego łapkę w górę. Jeżeli nie, to także. W takim razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za bycie tutaj i widzimy się już wkrótce w kolejnym e, vlogu. Pa!